Cześć siemanko, witajcie, z tej strony Maticonix, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z serii Od Nędzy do Pieniędzy. Ja sobie ogólnie wracam na gospę, ponieważ jak widzicie, coś tutaj się dzieje. Mamy maj yy, i robota idzie. Ja sobie wracam z przyczepą, ponieważ wywoziłem ziemię i właśnie ostatnią przyczepę wywiozłem i stwierdziłem, że nagram sobie tutaj, że tak powiem, vloga <laughs> i tak dalej. E, witam serdecznie. Czemu ja tutaj nie mam e, ustawionej kamerki? O, proszę bardzo, pięknie mam. E, co ja wam powiem? Musimy sobie, e, że tak powiem, odjąć pięćset złotych, ponieważ kopareczko taką mi tutaj kopał dzisiaj, już pojechał, niestety wam nie mogę pokazać, yy, bo nie włączyłem, nie myślałem o nagrywaniu, taki zapierdziel był z tym, z tą ziemią i tak dalej, yy, że masakra, ale udało mi się ją całą wywieźć, tutaj o, sypał i jeszcze tutaj sypał, no i jest wykopany dół na piwniczkę, także ogólnie możliwe, że już może na kolejny odcinek ta piwniczka będzie, to się jeszcze okaże, bo jakoś mega dużo roboty z nią jednak nie będzie, jak myślałem. Niestety nie mogę wam nagrać tej wywożenia tej ziemi, bo no nie miałem jak tego zaimplementować, jeżeli chodzi o tekstury i tak dalej, więc y, niestety sobie odpuściłem. No w dzisiejszym odcinku mamy opryski do zrobienia, no i troszeczkę tutaj pogadać o przyszłości serii, ponieważ fajne komentarze y, były i tak dalej, więc dzisiaj chcę so sobie o tym pogadać, ale najpierw co, to musimy sobie przyczepę do stodoły schować, żeby tutaj nam nie wadziła ani nic. Dobra, musimy sobie jeszcze stodołę otworzyć. Yy, z drugiej strony oczywiście. Dobra. Mamy otworzoną, także mam nadzieję, że tutaj damy radę wjechać. Kurde. Dobra, damy radę wjechać. Przyczepę sobie tutaj odczepimy. Dobra. I możemy sobie, kurde, kury uciekać. Yy, możemy sobie podpiąć opryskiwacz. Dzisiaj lecimy pryskać ziemniaczki yy, oraz yy, owiec, który był zasiany poza odcinkiem, ale niestety tam, kurde, niby było orane, a i tak pokazuje, że chwast będzie wyłaził, dlatego musimy sobie dzisiaj to opryskać. Nawożenia dzisiaj robić nie będę, tylko te same opryski, ale trochę tego pryskania jest, więc trochę się napryskamy, tak wam powiem. Dobra, podczepiamy opryskiwacz, tutaj niby, o, jest pięćdziesiąt litrów jeszcze, o, ciekawe. Dobra, to musimy te pięćdziesiąt litrów wypryskać i dopiero potem zalejemy sobie nowy opryskiwacz. W kolejnym odcinku już żniwa będą, miały być dzisiaj, ale stwierdziłem, że jeszcze taki jeden odcinek sobie nagram, a potrzebuję też drugiej osoby do tego, a mam wyjazd i zgrać się teraz znowu nie możemy. Dlatego też stwierdziłem, dobra, nagram jeszcze jeden odcinek taki przed żniwami, co tutaj się dzieje na maju, a maj ładny miesiąc farmingu, więc szkoda było mi nie nagrać. Yy, dobra, musimy sobie teraz rozłożyć. Yy, jeżeli chodzi o komentarze, bo coś wspomniałem na początku, yy, fajną radę dostałem. I teraz sobie ja nawet, czekajcie, sobie znajdę i sobie przeczytam wam. Eee, Już wam mówię, czekajcie, bo to było pod poprzednim odcinkiem, gdzie w ogóle dziękuję za odzew pod pierwszym odcinkiem, który był mega zajebisty. Ale, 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 pole-, ktoś napisał tutaj Grzegorz Brown, pozdrawiam serdecznie, napisał, że polecam kupić Autosan D czterdzieści sześć lub D trzydzieści pięć jako druga przyczepa, także na pewno no to jest bardzo dobry pomysł, żeby już na tą kolejną zimę kupić kolejną przyczepę, więc pewnie sobie kupimy, ale najważniejsze co napisał, żeby zrobić remont trzydziestki, odmalować kabinę, zmienić kolor na czerwony i jakiegoś tura i tak dalej. Yy, oczywiście pozdrawiam, bo tam nie pozdrowił. Yy, I to nie jest wcale głupi pomysł, bo tak sobie właśnie myślałem nad tym. Znaczy, powiem wam tak, ja i tak miałem to zamiar zrobić, ale zrobię to szybciej dzięki temu komentarzowi. O, tak wam powiem, także mm, tak wam tutaj właśnie powiem. Czekajcie, żebym ja to dobrze pryskał. Eee, oczywiście, kurde, ale żebym odwalił lipę teraz. No dobra, już to dopryskamy, żeby nie było. Lipę, żebym odwalił taką, no to przynajmniej chwasty tutaj nie będą wyskakiwać. Ponieważ lipa jest taka, że owiec muszę opryskać od właśnie chwastów, a ziemniaki chciałem opryskać oczywiście tym płynnym jakby nawozem, nie? Niby tam na stonkę, nie? Kurde, teraz żebym trochę lipę odwalił z tym. No ale dobra, trudno. No to przejedziemy już do końca, żeby to oczywiście wylać, żeby ten opryskiwacz móc sobie zalać. Dobra, i teraz tak, musimy sobie nakręcić. Ziemniaczki, widzicie, fajnie rosną, trochę jeszcze wiadomo dosadziłem poza odcinkiem. Dobra, teraz tak myślę, trzeba nakręcić i wrócić po ziemniakach, no bo inaczej nie damy rady. Tu by się przydała droga, trzeba będzie drogę zrobić po żniwach. Kurde, bo to lipa, że tak jeździć nie ma jak. Więc zrobimy sobie tutaj, gdzie jest ta miedza, trosze, troszeczkę tamtego pola będzie, ale przynajmniej będziemy mieli drogę zrobioną. Także będziemy musieli sobie ją zrobić. Dobra, teraz lecimy sobie zalać. W sumie tak sobie myślę, że najpierw sobie zrobimy jeszcze na ten oprysk na chwasty i polecimy opryskać sobie ten owiec. A potem najwyżej jeszcze tu przyjedziemy i nawozem jakby płynnym na tutaj opryskamy te ziemniaczki. Dobra, teraz tak. Yy, pierwsze co? Potrzebujemy oczywiście oprysk. Oprysk mamy w... Yy, tutaj chyba mamy schowany oprysk, prawda? Yy, tak, tutaj mamy... Tak, mamy. Także... Oho, światło zapaliłem z wrażenia. Dobra. Eee, czekajcie, najpierw co? Teoretycznie wiem o tym, bo na braciach też to tak zrobiłem, ale wiem o tym, że powinno się najpierw woda, a potem dodać to. Ale w farmingu niestety mu trzeba robić to na odwrót. Dobra, i tutaj tak, dziesięć litrów dolewamy, tak to ustaliliśmy. Dobra. I teraz lecimy dodać wody. Szkoda, że nie można zrobić tego na odwrót, no ale trudno. Dobra, teraz dolejemy wody i będziemy mieli zrobiony piękny łoprysk. Będziemy mogli lecieć. Jajeczka, jak widzicie, tam już czwarta, druga paleta już tam się robi. Już połowę tej drugiej palety jest, więc nieźle tutaj jajeczka nam się ogarniają. Ale to dobrze, będzie więcej zarobił na zimę. Dobra, mm, teraz tak, rozpocznij. I mamy napełnianie.
I polecimy sobie, że tak powiem, ten łowiec opryskać. Kurde, nie w tą stronę, w chałupę wjadę. Tyle z tego będzie, dobra. Lecimy. Lecimy, widzowie. Trzeba uważać, żeby w ten dół nie wjechać. E, już wiem, jaka piwniczka będzie postawiona. E, no i zresztą w sumie nie będę wam pokazywał. Zobaczycie pewnie albo na kolejnym odcinku, ale raczej powinna być już skończona na kolejnym odcinku. E, także sobie zobaczycie, no. Kurde, trochę było zapierdzielu z tą ziemią. Jak widzicie, jeszcze dzisiaj mi się zeszło, bo to wczoraj kopane było. Znaczy rozpoczęte, dzisiaj dokończone rano. Ja zacząłem już wczoraj wywozić to ziemię, było tej ziemi masakrycznie dużo. Ale wywiozłem ją gdzie tam, że, że tak powiem, znaczy nieważne gdzie ją wywiozłem, tak? Jak się ktoś zobaczy, że ma <laughs> ziemię wysypaną w lesie, no to zadowolony nie będzie, ale przymknijmy na to oko, tak? No. Yy, tak. Lecimy sobie, właśnie czas na pięć musimy sobie dać. Kurde, aż do osiemnastej mi się zeszło. No ale takie, wiecie, opryski, oprysków się nie robi w południe, tylko raczej bardziej wieczorami. Kiedy nie ma wiatru ani nic. Mm, więc, ale też bardzo fajnie moim zdaniem wygląda tutaj w ma na maju, na maju osiemnasta godzina, nie? Mega ładnie to wygląda. Normalnie, to jest samo oświetlenie, nie? Shaderów nie ma, miałem wgrać, a niestety nie działały. I taka to niestety polityka jest, nie? No ale ogólnie widzowie, że się pochwalę, że ogólnie w momencie, kiedy oglądacie ten odcinek, jestem na wyjeździe i mnie nie ma, ale znaczy ogólnie ten odcinek oglądacie najprawdopodobniej w sobotę chyba, tak, czyli bo ogólnie w piątek wyjeżdżam, nagrywam to w czwartek. Mm, i odcinki mam nagrane, także no wiem, że teraz znowu nie było przez prawie tydzień odcinków, ale przynajmniej, wiecie, <laughs> jak mnie nie ma, to przynajmniej odcinki będą, także tyle pocieszenia. Wakacje się kończą niestety. Yy, zapowiedź, a i w ogóle zapowiedź nowej serii będzie, yy, od, która się pojawi od września. Zresztą w sumie nie będę zdradzał tu za dużo, bo to się dopiero na kolejnym filmie, o, że tak powiem, tam zobaczycie sobie. Więc śledźcie kanał, yy, bo to tam będzie właśnie to opowiedziane. Dobra, tu dawkowania na tym nie ma, oczywiście. Bo to jest na chwasty. Nie wiem, kurde, to jakieś chwasty zaczęły wyskakiwać. Dopiero co było, kurde, miesiąc temu zasiane. No ale co zrobić? No trzeba opryskać, żeby tu żadnych chwastów nie było, żeby pięknie tutaj nam owiec wyrósł. Z tego co widzę, powinno nam starczyć oprysku na te obydwa pola owsa. Yy, bo oczywiście te drugie też przecież trzeba opryskać, bo znaczy ogólnie te chwasty wiadomo, że, mam, że mamy z powodu, że mamy precyzyjne, to one tak miejscami, ale wiadomo, całe pole trzeba przejechać. Czy w realu nie robi się tylko miejscami, tylko całe pola się robi, także całe pole sobie, całe pola sobie opryskamy, wrócimy sobie i jeszcze ziemniaczki tym płynnym Sobie opryskamy, także dzisiaj taki opryskowy odcinek, że tak powiem, ale powiem wam, że bardzo lubię pryskać tym zestawem. Mega moim zdaniem pasuje ten oprys, ten opryskiwacz do trzydziestki, nie? Mega fajnie wygląda. Oj, ten rzepak tutaj wygląda, kurde, taki żółciutki, taki ładny. No właśnie, fajnie by było w rzepak pójść, ale to trzeba by siewnik ogarnąć lepszy. No ogólnie tak, powiem wam tak, po żniwach będzie trochę zakupów, także będzie kontencik, będzie co oglądać, będzie ciekawie. Po żniwach trochę zakupów, no bo tutaj wiecie, zawsze się żniwa, to nie będę jeździł po maszyny, a będzie mi kombajnista kosił, więc po żniwach nowe maszynki się pojawią. Na pewno co to siewniczek nowy. Eee, remont trzydziestki będzie właśnie w tą zimę już. I chciałbym na kolejny sezon już na wiosnę kupić nowy ciągnik. Jaki to będzie ciągnik? Nie zdradzę. Myślę, że wiele osób się może spodziewać. Chociaż w sumie zobaczę, bo to jeszcze nie jest, jeszcze tak konkretnie o tym nie myślałem. Ale na pewno co, no to właśnie nowy ciągnik się pojawi na wiosnę. Eee, więc ogólnie będzie się działo. Już coraz ciekawiej teraz będzie po tych żniwach już. Bo na razie to przymulamy na tej serii. No ale co, co zrobić? Zawsze te początki są jakie są, dopiero potem się więcej dzieje. Już się u mnie na kanale przyzwyczailiście do tego, myślę. Ej kurde, ja nie wiem, czy mi w ogóle oprysku starczy, bo kurde widzę połowę opryskiwacza poszło mi na te pole, a tamte drugie pole jest tro-, trochę większe. No ale najwyżej się nie dopryska, nie będę kurde wracał po to, żeby <laughs> kawałeczek opryskać, nie? Także wiecie, dobra, już się oczywiście nie, roz-, nie składamy tego, bo pole jest blisko, drzewek nie ma. Także nie trzeba tego składać, nic nie jedzie. Całe szczęście. Dobra, no i tutaj mamy oczywiście nasze drugie pole. Także my sobie już tutaj nie wjeżdżamy. Dobra, włączamy i lecimy dalej. Kurde, te pole no, na trzy razy teoretycznie powinienem zrobić, tylko lipa jest właśnie taka, że mi tego oprysku nie starczy. Najwyżej poza odcinkiem to jeszcze przyjadę i dopryskam. Bo wracać tu na odcinku jeszcze nie zamierzam już. Yy, wiadomo. Co ja wam mogę powiedzieć? Kurde, minęły mi te wakacje strasznie szybko. Znaczy, no jeszcze tydzień został, no ale to wiecie, ten tydzień to już w ogóle zleci nieubłaganie szybko. I kurde, znowu wrzesień, nie? I tak sobie uświadomiłem, że przecież rok temu we wrześniu ja wróciłem do nagrywania i mam takie, i kupiłem komputer i mam takie teraz, że what the fuck, jak to szybko zleciało, nie? Naprawdę, czas leci nieubłaganie szybko, a te wakacje... Powiem tak, wakacje zawsze szybko lecą, ale te wakacje jakoś nienaturalnie szybko mi zleciały, nie? Dajcie znać w komentarzach, jak w ogóle wy spędziliście wakacje, jak te wakacje wam się podobały, wasze oczywiście, i czy też tak szybko jak mi te wakacje uciekły niestety. A szkoda, trzeba będzie znowu czekać dziesięć miesięcy, jest. Masakra jakaś. No nic, dojedziemy do końca pola, bo wątpię, że trzeci przejazd zaczniemy, że będziemy mieli czym zacząć, kurde. Ale miejmy nadzieję, że przynajmniej do końca pola nam tego oprysku wystarczy. Ale myślę, że powinno wystarczyć oprysku do końca pola.
Chociaż w sumie, nie no, pięćdziesiąt litrów zostało, to na spokojnie powinno wystarczyć. Ja i tak, kurde, nie wiem czy... Nie no, dobrze chyba robię, tak mi się wydaje. Dużo nie zostanie. No ale dobra, trudno. <laughs> Najwyżej chwasty powyrastają tutaj i już. Trudno. Trudno się mówi, nic nie poradzę. No. Dobra. Eee, także my sobie lecimy. A ogólnie jak z wakacji wrócę, to weźmiemy się za braci trochę, bo żeśmy troszeczkę przewolnili. A to dopiero początek serii, także to nie jest dobry znak. <laughs> Że tak powiem. No ale to wiecie, Maciek był trochę na weselu, tam parę dni go nie było w ogóle, nie mieliśmy jak się zgrać też. Ale dobrze, że wczoraj odcinek był. Ogólnie miał być ten odcinek właśnie w czwartek, ale genialny Mateusz zauważył, że oczywiście nie wrzucił przez noc odcinka. No i tak to. A zajęcie też miałem cały dzień dzisiaj. Siadłem dopiero o dwudziestej do kon-, nie, teraz dwudziesta, jakoś po dziewiętnastej. Siadłem, jeszcze dzisiaj dwa filmy nagrałem, takie krótkie, które się pojawią w najbliższych dniach. Pewnie jutro jeden z nich się pojawi i pojutrze kolejny. Także no tak to, tak spędziłem sobie dzień. Jutro wyjeżdżam, czyli w piątek dla mnie. I tak to niestety leci. No ale co, trzeba nagrać odcinki, żeby coś było. Przynajmniej podczas gdy mnie nie ma, to będą odcinki nagrane jakiekolwiek. Yy, ale powiem wam naprawdę, poprzedni odcinek niby tam nic ciekawego nie było. No było, że niby wywóz gruzu, co nie? Ale kurde, wybił się nieźle. Oczywiście ja nie narzekam, ja jestem bardzo z tego powodu zaszczycony, zas-, zadowolony, o, żeby nie mówić jakoś starodawnie. Także wiecie. Bardzo oczywiście za to dziękuję. Dziękuję za komentarze, które piszecie pod tą serią. No to jest taka jednak luźniejsza seria, no bo wiadomo, że to jest seria na singlu, no to są serie, gdzie tam wiecie, trochę sobie bardziej pogadamy tutaj, co się dzieje i tak dalej. Bo różnica między na przykład takimi braćmi, gdzie nagrywamy we dwóch, to tam bardziej gadamy ogólnie niż o samej grze. A tutaj jednak wiecie, znaczy tutaj też gadam trochę o sobie, ale dużo mniej, wiecie o co chodzi. Tam się same tematy tworzą, a tutaj jednak trzeba pomyśleć trochę, co o czym tu człowiek będzie gadał w ogóle na tym odcinku, nie? No ale tak to czasami jest. Ale ogólnie powiem wam, porównując z nagrywanie samemu, a nagrywając z kimś, to jest kompletnie co innego, nie? Ten, kto nagrywa, albo nawet i samemu granie, a z kimś, to jest kompletnie co innego, nie? Wiecie o co chodzi. E, dobra, teraz tak. E, kurde, lipa jest teraz taka, że ja nie mam chyba płynnego oprysku. W sensie, żeby to zalać. Taka właśnie jest lipa teraz, czekajcie. To jest też do chwastów. Czy ja mam, kurde... To trzeba odnieść. Ja chyba nie mam nawet oprysku, powiem wam. W przyczepce co ja mam? Ja go wyjąłem?
To też jest do chwastów. Cholera. Czyli nie mam oprysków nawet tutaj na stonkę tą. Ha, ha, ha. No to lipa wam powiem. Hmm. No dobra widzowie, ja se podlecę samochodem i zaraz się widzimy. Dobra widzowie, ja już sobie zakupiłem oprysk, przywiozłem, chwilę mi to zajęło, dlatego też było cięcie, yy, więc sobie już tutaj go mamy. Nie chciało mi się już tego nagrywać, a tak naprawdę to po prostu nie miałbym jak do tego poloneza tego wziąć, ale dobra, mniejsza o to. Yy, teraz tak, musimy sobie tutaj oczywiście dziesięć litrów zalać, także zalewamy, no i podjeżdżamy pod kran, żeby oczywiście sobie dolać wody. Aha, bo ja tak stanąłem, że teraz... No właśnie, musimy polonezem odjechać, bo kurde, wody nie doleję niestety. Kurde, się ściemniło trochę, już taki wieczorek się zrobił. Powiem wam. Dobra, musimy sobie zapalić go. Dobrze, że pali teraz, bo kurde, odpalić mi nie chciał. A, trzeba bieg oczywiście dać. No tak. Dobra. Staniemy sobie tutaj. I już. Hamulce trzeba będzie zrobić w tym polonezie, bo to masakra jakaś jest. Oho, do rowera? Dobrze, do rowera. Okej, cofamy. O, teraz to troszeczkę już po ciemku, znaczy po ciemku, no już taki późny wieczór już jest. Ale też fajnie, że można też czasami ponagrywać o innych porach, nie? No i mówiłem zresztą, że będę chciał w tym farmingu bardziej o takich różnych porach nagrywać, a nie zawsze powiedzmy o dwunastej, jak to było w dwudziestej drugiej czy coś, żeby mgłę ustawić, bo tak było, kurde, wtedy. Nie pytajcie, co się z przyczepką stało, ona pierdzielca dostała i, i że tak powiem, się skręciła. No ale trudno. E, teraz tak, rozkładamy sobie opryskiwacz. Więc tutaj opryskamy ziemnioki od stonki, żeby tutaj nam nie pożarło, żeby było co kopać. Kurde, bo to masakra jaka jest. W sumie no, od stonki. To bardziej taki nawóz. No, co ja pierdzielę stonki, jak to dopiero zaczęło rosnąć. Dobra, nieważne. Człowiek chce fajnie pogadać, żeby się poczuć bardziej realnie, ale... Ale dobra, trudno. No powiedzmy, że to jest nawóz, bo nawet granulki <laughs> się zasypują, jakbym nawoził granulowanym, nie? To jest ciekawe. No dobra, to na przyszłość będę wiedział. Znaczy miałem zamiar na czerwcu to pryskać, nie? Że kiedy to byłoby większe, rzeczywiście by stonka się dobierała. Ale tutaj pryskam jeszcze przed stonką, będę szybszy po prostu, wiecie o co chodzi. Mm, także dlatego też tak robię. I będę szybszy od stonki i, i nic nie zrobią. Będą ziemniaki zajebiste, piwniczka jest stawiana, żeby po to, żeby... Kurde, coś przerywa. Kurde, czekajcie, bo tutaj chyba... O jest! Ja mam ustawione źle. Dobra, robię dobrze.
Będziemy szybszy i tutaj od stonki. Tutaj piwniczka stawiana jest właśnie na dużo ziemniaków. Więc wiadomo. Musi tutaj sypnąć tych ziemniaczków. Znaczy, powiem wam tak, że nawet na ten kawałek pierwszy, co kopaliśmy w poprzednim sezonie, to naprawdę mega dużo tych ziemniaków sypnęło. Więc jakby zasadzić takie jedno wielkie pole, na przykład, znaczy wielkie, no jakieś wię-, większe, znacznie więcej tych ziemniaków w kolejnym sezonie, no to by człowiek zarobił z tych ziemniaków, nie powiem, że nie. To by nawet nie był głupi pomysł, żeby tak zrobić. Ale to wiecie, no się zobaczy, nie? No ale to też pierdzielenia jest z tym kopaniem, zbieraniem. Więc wiadomo, że są plusy i minusy, ale to wszystko ma plusy i minusy. Jak doskonale o tym wiemy. Dobra, no ja tak zasadziłem, już tutaj się nie bawiłem w kolejne dojazdy. Więc w taki sposób sobie dosadziłem te ziemniaki i, i tyle, nie? No ale i tak mi się wydaje, że bardzo porównywalnie tych ziemniaków jest w tym sezonie, co w poprzednim, nie? Bo to mieliśmy w poprzednim sezonie tutaj, teraz mamy tutaj, tylko że to jest dłuższe dużo. Mi się wydaje, że to jest porównywalnie, nie? No ale, ale mega klimat w ogóle jest. No, ale tak to. <laughs> Właśnie. Dobra, przydałoby się pozamykać wszystko. Bramę już zamknąłem chyba. Przydałoby się stodołę wszystko pozamykać, ciągnik schować, opryskiwacz odczepić. Wszystko pochować. I kończyć ten odcinek, nie? Dobra, czekajcie, opryskiwacz sobie odstawimy. Dobra, najpierw to ja muszę tu ten oprysk zabrać, bo mi tu będzie przeszkadzał. Kurde, powiem wam, te opryski tak drożeją, ta inflacja to nas, nie wiem, rozwali, nie? Trzeba zgasić światełko. O, światełko w tunelu. Cześć, przyjacielu. <laughs> No taka piosenka Gimsona kiedyś. Dobra. Eee, ustawimy sobie teraz opryskiwacz. I odstawimy sobie trzydziestkę, bo zamykamy wrota wszędzie, wszystko, bo wiecie, człowiek zawsze tak kończy te odcinki, niby to zostawia na zewnątrz, kurde, nigdy takich obrządków nie robi. A czasami raz do czasu to nawet fajnie pooglądać, mi się wydaje. Jak po prostu nie robi się w polu, tylko nie wiem, ogarnia się i nie wiem, chowa maszyny, czy coś w tym stylu. Coś się widzę, sadzarka pochyliła, nie wiem dlaczego. Dobra, schowamy sobie tutaj trzydziestkę. Dobra, trzeba to pogasić wszystko. Dobra, zajebiście. My sobie zamkniemy wrota. O, elegancko. Dobra. E, no i jeszcze musimy sobie tutaj zamknąć. Także sobie pozamykamy. O, dobra. I jeszcze z drugiej strony. I to będzie chyba na tyle. Nie wiem, ile ma, minut ma ten odcinek, ale mi się wydaje, że już tam grubo ponad dwadzieścia. Także no spokojnie możemy sobie kończyć. Dobra. Kolejny odcinek na pewno będzie dużo dłuższy, bo będzie trzeba, wiadomo, będą żniwa, trzeba będzie jeździć. Eee, no i pewnie zobaczycie już sobie tą piwniczkę w kolejnym odcinku. Także co, ja wam dziękuję za ten odcinek. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, trzymajcie się na razie i cześć.